Patrz na moje ruchy palcami.
Ty, Chopin. <laughs> Ja Maćkowi zawsze mówię, że jest Chopinem p***nym. Bo jak montuję, to tak robi. Pyk, pyk, tu, pyk, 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 pyk. Ja nie wiem, co się dzieje wtedy.
Chopin. Mogę się nie dostać, ja pierdzielę, ej, będę...
Biegnij. Rudy się dostał.
Munianio.
Unianio.
<laughs> Munianio. Ej, ciężko w tych okularach! Nie!
Gruba zafajdany.
Boże! Ty grubasie zafajdany! Tu nie grasz o satysfakcję, tu grasz o 15 kebabów.
Co ty gadasz?
<laughs> Ile?
To wygram.
Ile?
<laughs>
Teraz shift przytrzymaj, skocz. <laughs> Skocz.
Idź! Kurde, no nie! Dawaj, lecimy. O, to nie działa tak. No nie! Co ja zrobiłem? No nie!
No nie, to już nie dam rady na pewno. Chociaż czekaj. No
A ja chciałem skoczyć fajnie. No zostaw! No co to się dzieje, no? Ja pierdzielę.
na.
Pyk! Dobrze. Będę zarobiony. Wyjeżdżam na wakacje pod... <laughs>
Do tego, do Dzianisza.
Pyk! No nie wytrzymam! O nie, krzesło! Idę, idę, idę. Pyk, hop! Dobra. Hop! Kurwy! Co? Idzie dobrze. <laughs> Co on mi robi?
No złapał cię za...
Ej! No kurwa, debil jebany! No za późno!
No nie tak późno!
Ale to tak samo.
Boże, teraz! Nie! Dawaj! Mata małe! Biegnij, biegnij!
Leć, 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 leć!
Nie!
Jakim cudem?
No bo się nie rzuciłeś na klatę. Dam ci ostatnią...
Bardzo się stało mi.
No krzesło rozdupcyłeś, Władziu.
No przepuśćcie mnie, proszę! No proszę! Gdzie ja jestem? No nie! No kurwa, nie mogę w tą grę grać, nie mogę! No leć! Złapał mnie znowu!
I czekaj, teraz...
Ej, on...
Nie, no za... O, teraz skacz, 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 skacz! Jest, dobra, mamy to! Skacz! Nie! Na środek, na środek! I teraz skok! Pięknie!
Mam! No nie!
Dawaj, dawaj! Grzyby!
Nie mogę, no nie mogę!
Dobra, ostatnie.
Ostatni raz!
<laughs> Zależy mi na tym, żebyś wygrał. Jak nie wygrasz, to elo siemander. Musisz po prostu wyczuć.
No, co oni robią?
I teraz skacz. Pięknie, Patryk, pięknie!
Idę, idę!
Nie. I jeszcze dwa levele. W sensie, no teraz już będzie ciężej. I po co ty tam wchodzisz?
No i czemu mi tak zrobiło się?
No bo było za pionowo, no!
Jest koszulek.
Te, no golfiki kupujcie.
Zrobimy kiedyś golfiki na sklepie.
No, <laughs> czaisz?
Ale golfy trójki!
Uuuu!
Tu.
<laughs>
<laughs> Ej, co ja zrobiłem? Dobra, ostatni raz.
Nie, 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 nie!
Ale patrz, ale, dobra, ale patrz teraz. Teraz patrz, jaki tryhard będzie. Ostatnia.
Nie, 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 nie!
Patrz, teraz. Wow, super.
Teraz nie spieprz.
No nie przejdę tego.
No jest taka możliwość. Skacz, skacz, skacz!
Jestem, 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 jestem. Jezus. No nie przejdę chyba, nie? Jeszcze raz!
Łatwiejszy skok!
Obiecuję ci!
No nie!
Teraz to przechodzę!
No, dobra, no masz ostatni raz, stary.
Ej, głupi jest, czemu tam nie skoczyłem?
A, mik, mik. Idziemy brać wspólny prysznic za chwilę?
Dostałeś kiedyś z płaskiej?
<laughs> I teraz nie! Jeden level! I teraz tu, no! Nie!
Myk, hop! No, czemu się nie łapie?
Się rozwalą drzwi.
Mhm.
Nie biegnij na pierwszy. Zobaczymy, jakie za chwilę będzie, jak się pierdolisz, no. Już! Dobrze. Do góry, do góry, do góry, do góry, skacz! Nie! Skacz! Nie! Jezus Mario! Coś ty narobił! I teraz rzut, rzut, rzut! Nie trzeba! Nie! Mogłem się rzucić! Posz, kochany!
Mówiłem!
No ty mówiłeś!
Żeby mi to było przedostatni raz, dobra?
<laughs> Już kurtkę ubrał.
Się nie śmiej!
Ty, bo ci czasnę w łeb za chwilę.
Przegrałem, idziemy. Jest, wyciąga! Nie, nie chcę dwóch, nie.
Masz. Masz.
Nie chcę dwóch, bo przegrałem!
Siódme miejsce.
Nie!
Dwie stówki dla ciebie za siódme miejsce w... Dziękuję wam za obejrzenie tego odcineczka. Zostawcie łapkę w górę, bo za tyle emocji to by się przydało jakąś łapeczką zarzucić. Zasubskrybujcie kanał, a my widzimy się już jutro. Teraz idziemy się kąpać. Trzymajcie się.
Co?
<laughs>
Ej.
Be your lighthouse.